Żeby zdominować te maszyny, muszę się dowiedzieć, skąd pochodzą.
To cię rozwali! Czas na deszcz bólu!
Spokojnie, spokojnie. O, nieźle. O, przydatne. Cóż, to wybierzemy trudniejszą wersję.
O, mogę tego potrzebować.
Matko, pamiętaj o tych, którzy padli ofiarą skażenia i rzezi. Zlituj się nad
Korona matki. Wygląda bardziej jak obóz wojskowy. Najlepsze dni ma już raczej za sobą.
Są rzeczy, których nie rozumiemy.
Maszyny oszalały.
Teraz to już wiem.
Poszukująca. Ta, która była wyrzutkiem. Moi kompanii z łowów. Oni wszyscy... Walczyłaś z zabójcami. Tymi, co zaatakowali na próbie. Ocaliłaś wiele osób.
Chciałabym móc ocalić wszystkich.
Czy ty... Czy ty... Jak daleko poszłaś za zabójcami?
Do czego zmierzasz? Martwisz się, że grupa myśliwych została zabita?
Są gorsze rzeczy niż śmierć.
Ale jestem mądrzejsza.
Co wy tu robiliście?
Po próbie byliśmy tak wściekli. Chcieliśmy odwetu, a te skażone maszyny pozostawiły za sobą trop.
Są rzeczy.
Dopadliśmy je o zmroku. Walczyliśmy z całych sił. Niewiele widziałem w tych ciemnościach i w zamieszaniu. Maszyny zaatakowały i zostałem sam. Potem wróciłem tutaj, ale moi kompanii
Twoi kompanii?
przepadli.
Stamtąd wiać.
Co jest gorsze od śmierci?
Ja nie jestem taki jak ty. Nie mógłbym żyć jako wyrzutek. Boję się, że oni poszli do ruin. Nie mogę tam iść, bo stanę się wyrzutkiem, ale nie mogę też ich zostawić.
Powiedz, czego potrzebujesz, bez zagadek.
Znajdź mych przyjaciół. Tak bardzo chcieliśmy walczyć z maszynami, że nie zauważyliśmy, że zbliżamy się do ruin. Jesteś poszukującą. Możesz wejść do diablego pragnienia bez obaw. Ale proszę, zlituj się nad nami. Nie mów nikomu, że tam byliśmy.
Spokojnie, nie masz się czym martwić.
Zobaczę, co da się zrobić w ich sprawie.
Widziałaś je? Skażenie zwisa z maszyn jak wnętrzności. Doprowadza je to do szaleństwa.
To moja wina. Trzeba było stamtąd wiać.
Bogini zmiłuj się nad nami.
Oto i ona, bohaterka diablego smutku.
Tylu rannych. Plemię poniosło po... Co ci się stało?
Podejdź tu.
Wszystko dobrze?
O, tę ranę sobie cenię. To lekcja, której nie zapomnę. Ty też pamiętaj.
Jak to?
Goniłam żuwacza w galopie. Tak zajęta zwierzyną, że nie zauważyłam, gdzie pędzę. W ten sposób trafiłam wprost na wylot kotła.
Wspomniałaś wcześniej o lekcji. Czego cię nauczyła?
Kiedy stanęłam przed kotłem, zwierzyna pierzchła, a ja trwałam. Oniemiała z zachwytu. Przez chwilę znów byłam dzieckiem, urzeczonym barwnymi historiami myśliwych przy ognisku. Strasznie chciałam zobaczyć, co jest w środku. Wtedy zaatakowała czujka, ponieważ kotły są strzeżone. Ledwo ją pokonałam, a to mam na pamiątkę. Nie bez powodu matrony zakazały tam wstępu i nie chodzi o względy bezpieczeństwa. Nie powinniśmy wiedzieć, co tam jest. Nigdy już się nie zawaham. Blizna mi o tym przypomni.
Ale przez moment coś czułaś. Radość odkrycia. To na pewno coś złego?
Chyba tak, prawda? No bo skąd niby ta kara?
E, kocioł? Co to?
A, jesteś z obręczy, dlatego nigdy ich nie widziałaś. Kocioł trochę przypomina drzwi, tak myślę. Nikt nie wie, co jest za nimi. Ponoć to tam powstają maszyny. Albo że to gniazdo złego, gdzie trwają duchy metalowych diabłów. Dla mnie nie ma różnicy. Czym by nie były, są zakazane.
Gdzie mogę znaleźć ten kocioł?
Moja rada brzmi: nie szukaj.
To chociaż powiedz, czego mam unikać.
Sprytnie, ale nie na tyle, by posłuchać mojej przestrogi. Dobra, rób co chcesz. Nie powstrzymam cię. Jest na północ stąd, za czerwonymi skałami, wykuty w zboczu góry. Tylko pamiętaj, nie powinnaś tam iść.
Maszyny oszalały.
Oby matrony zaaprobowały moje błogosławieństwo pary.
Są rzeczy, których nie rozumiemy. Teraz to już wiem.
Ile jeszcze możemy znieść?
Zatem jesteś Aloy.
Wszechmatko, pomóż nam.
Słyszałam o tobie od wojowników, bohaterka diablego smutku.
Jedna z bohaterek. Nie byłam sama. Marea, tak? Podobno znasz drogę do południka.
Razem wspomnę nakazy matki.
Do stolicy Kardża. Dotrzesz tam drogą na zachód, ale ich żołnierze zatrzymają cię daleko przed miastem.
Niech próbują.
Chodzi o to, że przejścia między wschodem a zachodem strzeże Fort Kardża.
Boli mnie.
Ponoć Kardża zapieczętowali bramę w obawie przed maszynami grasującymi na świętej ziemi.
Więc gdy zniszczę skażone maszyny, otworzą granice?
Chyba tak, ale moi ludzie ci nie pomogą.
Kto mówi, że jej chce?
Oczyścisz dolinę. I to samodzielnie.
Stamtąd wiać.
Dobrze strzelam.
Oby... Bardzo dobrze, Aloy.
Więc Fort Kardża znajduje się na zachodzie, a dopiero za nim południk?
Nazywają to miejsce wieżą dnia.
Są rzeczy, których
To niedaleko zapomnianej wioski.
teraz to już wiem.
Zapomnianej wioski?
Kiedyś miała nazwę, ale nieważne. Urodziłam się tam.
Co się z nią stało?
Wojna. Kardża zniszczyli ją podczas krwawych łowów. Miałam wtedy piętnaście lat, uciekłam.
Boli, ale jestem mądrzejsza.
Innym się nie udało. Nora wycofali się aż tutaj, do Korony. Zostawiliśmy dolinę za sobą. Nawet teraz, kiedy wojna już za nami, pozostawiamy dolinę w spokoju. Jako bufor między Królestwem Słońca a naszą świętą ziemią.
Ciekawość jest dla marzycieli, nie dla wojów.
Jak daleko sięga skażenie?
Widziałam je u maszyn na skraju doliny. Pojedyncze przypadki zdarzają się też ponoć na południu. Czymkolwiek jest, wpływa nie tylko na maszyny. Wypala ciało i wycieńcza rannych.
Następnym razem wspomnę nakazy matki.
Czy skażone maszyny mają słabe strony?
Zdaje się, że ogień działa na nie silniej niż na zwykłe. Małe pocieszenie. Tylko bogini może uwolnić od tej klątwy.
Chyba że odkryjemy, co się za tym kryje i powstrzymamy to.
To moja wina.
Matrony przemówiły, Aloy.
Trzeba było stamtąd wiać.
Możemy tylko walczyć i modlić się do bogini.
Korona Matki strzeże krańca świętej ziemi, tak? Wielu tu macie przybyszów?
Tak.
Boli mnie, ale jestem mądrzejsza.
Oczywiście nie w samej wiosce, ale w dolinie poniżej. Od końca wojny obcym wolno wchodzić do doliny i Nora mogą z nimi handlować, jeśli zechcą. To takie pośrednie miejsce, nie należy ani do obcych, ani do nas. Jeśli cię to ciekawi, odwiedź obóz łowców.
Następnym razem wspomnę nakazy matki.
To tylko garstka obskurnych namiotów, ale dla obcych stanowi dogodny przystanek.
Idealne miejsce, by wypytać o południk. To ty odpowiadasz za obronę?
Są rzeczy, których nie rozumiemy.
Doradza mi Sona, choć powinna odpocząć.
Teraz to już wiem.
No to życzę ci powodzenia.
Korona matki broni się sama. W czasie wojny przetrwała piętnaście szturmów i odparła trzy inwazje. Przeżyjemy to.
Ciekawość jest dla marzycieli, nie dla
Próba dorównania świetlanej przeszłości wielu posłała na śmierć.
Pewnie tego nie wiesz, ale ja też wygrałam swoją próbę. Tak jak ty, zaczęłam z opóźnieniem i musiałam znaleźć skrót. Ledwo się udało. Podczas biegu złamałam kostkę.
To nie jest żadna próba, Marea, to życie.
To moja wina.
Nie rozumiesz mnie.
Trzeba było stamtąd wiać.
Służba w koronie matki? Sama o to poprosiłam. To była moja nagroda. Próby dorównania świetlanej przeszłości Nora nie zabiły mnie. Ale jeśli tak musi być, to niech będzie.
Boli mnie, ale jestem mądrzejsza.
Powinnam iść.
Dobrze. Uważaj na siebie, Aloy. Mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz.
Następnym razem wspomnę nakazy matron.
Bolą mnie stopy. Byłoby miło ogrzać je później przy ognisku.
Ciekawość jest dla marzycieli, nie dla wojów.
Cokolwiek mu się stanie, on będzie bezpieczny. Jakby metalowy diabeł skażał je swoimi podszeptami.
Są rzeczy, których nie rozumiemy. Teraz to już wiem.
Granica Skardża jest zamknięta. W innych czasach cieszyłoby mnie to, ale nie teraz.
A, to ty. Wyrzutek, a teraz poszukująca. Ponoć dobra jesteś z łukiem i włócznią. Niektórzy mówią, że najlepsza.
Pobrzmiewa w tym wyzwanie. Nie jestem zainteresowana, mam ważniejsze sprawy.
O, rozumiem. Poszukująca nie ma czasu dla nas, zwykłych Nora. Jest zbyt zajęta maszynami i zbójami. Cóż, to nie ja walczyłem ze skażonymi. Nie tańczyłem z demonami. Ale zdobyłem kilka słońc na terenach łowieckich. A ty? Czy twoje poszukiwanie nie zawiodło cię aż tam?
Byłeś na terenach łowieckich w Dolinożlebie? Czy to są jeszcze święte ziemie?
Zależy, kogo spytasz. Kiedyś były nasze, ale od końca krwawych łowów granica jest sporna. Większość Nora tam się nie zapuszcza, ale matrony nie wygnają nikogo, kto tam wejdzie. A jeśli chodzi o same tereny, strażnik jest Skardża. Nie może nikomu zakazać prób, ale bądź proszę łagodna. <laughs> Tak się boi Nora, że mógłby ze skóry wyskoczyć. <laughs>
Jak zdobyłeś te słońca?
Powaliłem maszyny każdą z różnych typów strzał. Mrożącą, ognistą i porażającą. Jeśli chcesz podjąć próbę, dobrze się przygotuj. Ale poszukująca jest zawsze przygotowana, nie?
Chcesz wpienić każdego rozmówcę?
Tylko rude poszukujące o wielkiej reputacji.
A jak często cię odwiedzają?
Dzisiaj akurat jesteś pierwsza. Jeśli ruszysz na tereny łowieckie, postaraj się zdobyć żar słońce. Jak ci się uda, wygrasz ze mną.
Załatwione.
Oby myśliwi przynieśli tym razem coś innego niż szopy. Mam dosyć szopów do końca życia.
Wojowniczko! Koronie matki przydałby się twój łuk.
Mój?
Jesteś wojowniczką, prawda? Potrzebujemy skór dzików. Nasz szwacz zacharowuje się na śmierć przy płaszczach i pancerzach. Na dziki dobrze polowało się na wschodzie, za wodospadem. Ale teraz grasuje tam maszyna. Gdy ją ujrzałem, zapomniałem o łowach i ukryłem się. Napiąłem łuk, ale wtedy mi...
To żaden wstyd przeżyć kolejny dzień.
Nie, nie! Pierścień mi się obluzował. To był, to był mój amulet. Matka mojej matki dawno temu wydarła go z paszczy maszyny.
Tak bardzo ufasz pierścieniowi?
Po wszystkim, co zaszło, potrzebuję szczęścia równie mocno, co szczep skór.
Zobaczę, co znajdę.
Jeśli pomożesz, będę ci wdzięczny. Gdy tutaj wrócisz, będę przy ognisku.
To moja wina. Trzeba było stamtąd wiać.
Ach, aż mnie swędzi z zimna.
Są rzeczy, których nie rozumiemy. Teraz to już wiem.
Wszechmatko, pamiętaj o tych, którzy padli ofiarą skażenia.
Żeby obrona wytrzymała.
Przywódczyni Sona, wzmacniasz koronę matki?
Jeśli Nora mają przetrwać kolejny atak metalowego diabła, musimy wzmocnić obronę. Ale to nie twój problem. Nie jesteś pod moją komendą.
Zawsze możesz poprosić przywódczyni.
Masz rację. Potrzebujemy lancorogów. Mają chłodziwo, z ich soczewek też jest użytek.
Mam już chłodziwo.
Dobrze. Nasz lód i ogień pokonają maszyny. Pozostała jeszcze soczewka lancoroga. Trzeba zapolować na zachodzie. Potrzeba też wieżyczek pełnych strzał sygnałowych. Weź te do wieży Orna na południu. Jeśli możesz.
I pamiętaj o nich, bo mi
Gdyby nie ona, wszyscy by zginęli.
wciąż żyję. Czyli należę do szczęściarzy. Moje szczęście się nie wyczerpie.
Są rzeczy, których nie rozumiemy.